Nawet nie czesałam, bo koleżanka zapomniała środki.
<laughs> Okej. Dobrze, i co, blondy? Lubimy blondy.
Blondy lubimy.
I w jakich kolorach się pani czuje? Miała pani chłodne kiedyś, ciepłe odcienia?
Miałam ciepłe i chłodne.
No i co?
Bez różnicy.
Bez różnicy.
Bez różnicy.
Ja myślę, że pójdziemy sobie w bardziej, nie chciałbym tego nazwać ciepłymi kolorami, w sensie takimi ciepłymi, żebyśmy my nie myśleli o tym, że one będą żółte, ale ja bym chciał, żeby on jednak mimo wszystko został jasny i taki nieprzytonowany, czyli nie taki przybrudzony.
Dobrze.
Taki trochę skandynawski.
Okej, o.
Taki ładny, jasny, czysty. A co z cięciem? My zapuszczamy, czy tak co?
No tak 2 centymetry, bo odważę się podciąć.
Dobra, 2 centymetry. Na pierwszy raz 2 centymetry.
Tak.
Wszystko wiem. Działamy. No moja droga, jak ty tam się czujesz w tej odsłonie?
No wow, za chwilę będę świętować. Pięknie, jestem mega zadowolona.
Tak?
Jest dobrze, mąż będzie zadowolony.
Właśnie my z tego miejsca chcemy pozdrowić męża. Nie no, Robert, naprawdę zrobiłeś kawał dobrej roboty z tą niespodzianką. A my wam życzymy takich mężów, jak ta pani na fotelu ma.
Pozdrawiam cię, męż.
<laughs> Pozdrawiamy.